Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Witamy Państwa, dzień dobry. Mamy jeszcze odrobinkę czasu, kilkadziesiąt sekund na czas przepisowy. W takim razie powiedzmy może, że poranek dzisiejszy w gronie brodaczy odbywa się.
Tak jest, samych brodaczy.
Polecamy transmisję do internetu w razie czego www.radio.katowice.pl. Bartek z brodą, Kuba z brodą, ja też z taką niewielką. No i nasz gość Tomasz Szabelka z brodą najbardziej popisową chyba.
Imponującą.
Panowie sobie rozmawiali dość długo, no, na skalę tego programu, rzecz jasna, o festiwalu to świadczy o wielu zainteresowaniach naszego gościa. Tam panowie się podobno spotykają, tak?
Tam można się u Szabelki ostrzyc na Off Festiwalu, o tym też wspominamy.
Non-profit.
Ton Profit, tak jest.
Non-profit, tak.
Ale
Powiedzmy to, żeby nas nie posądzono o reklamę.
to jest temat na sierpień, ja już panów zostawiam z tym tematem z brodą i wracam za kilka minut.
Tomasz Szabelka, Studio Fryzjerskie, Tomasz Szabelka. Fryzjer w podróży, człowiek o wielu zainteresowaniach, bardzo wielu pasjach, aktywnościach, o czym być może jeszcze kiedyś będziemy mogli sobie porozmawiać. Dziś oczywiście, jak zostało to zapowiedziane, rozmawiamy o brodzie, która wróciła na męskie twarze, która przydaje tej twarzy dzikości, męskości, jak mówią <laughs> niektórzy, może twardości, a może po prostu fantazji. Zacznijmy od tego, panie Tomaszu, jeśli można, komu broda służy, a komu nie, bo nie każdemu służy i mimo tej mody nie każdy chyba brodę powinien hodować albo nosić.
Na początku dzień dobry, teraz mam okazję <laughs> powiedzieć, bo chłopaki naprawdę potrafią dużo mówić. A komu pasuje, komu nie pasuje. Myślę, że broda to jest stan bytu. Są mężczyźni, którzy będą mieli brodę. Ja się zaliczam do tej grupy ludzi, którzy nigdy się nie golą. Nie wiem, czy to wygoda, czy nie. A są mężczyźni, którzy się zawsze będą golić. Natomiast ja zawsze zachęcam do tego, żeby spróbować czasem postawić się w roli takiego buntownika przeciwko mamie. Mam takich znajomych, którzy na przykład mama zawsze zgul tą brodę, a jeszcze najgorzej, jak to mówi żona, która też na przykład lubi gładką, gładką buzię.
No, zdecydowanie.
To jest taka autonomiczna część mężczyzny, także myślę, że tutaj jeżeli chodzi...
Tak. Ale też są takie kobiety, które lubią, żeby mężczyzna sponiewierał troszkę.
No tak, no teraz taki bardzo...
Znaczy mam na myśli Skolenie na przykład taką brodą przy pocałunkach.
No tak, tak. Ja pamiętam jako dziecko zawsze to, jak tata był ogolony, rano był gładki, jak było wieczorem, to był jak papier ścierny. To też jest jakaś taka emocja, która zostaje z dzieciństwa.
Za chwilę powiemy o różnych rodzajach zarostu, bo to ma istotne znaczenie, ale teraz może o owalu twarzy. Czy to ma istotne znaczenie? Zapewne tak. To jest ten powód, dla którego jednym broda służy, a innym nie.
Tak, to się zgadza. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to takim najprostszym sposobem, żeby sprawdzić przed lustrem rano samemu, to są trzy proporcje. To jest wierzchołek jakby naszego czoła do góry nosa. Ja spróbuję to zwizualizować, bo nie mamy, jesteśmy w radio i to jest fajne. Potem mamy od wierzchołka nosa, od tej dziury tutaj między brwiami do ust i od ust do brody. I najczęściej ta dolna część twarzy jest krótsza, tak jest w moim przypadku. I w tym momencie jestem w stanie sobie wydłużyć brodę i w ten sposób są takie trzy proporcje, trzy długości, które mężczyzna może sprawdzić i wtedy jest w stanie sprawdzić, czy on musi się wydłużyć, czy poszerzyć, bo tak naprawdę broda daje właśnie te dwa aspekty, czyli poszerzenie lub wydłużenie brody.
No i oczywiście rodzaj zarostu, bo no, jedni mają gęstszy, inni...
No i twarzy. Tak. Jedni rudzi, jedni blący.
Tak.
Powiem tak, mam kilku przyjaciół, którzy cały czas twierdzili, że oni nie mogą mieć brody. Natomiast ja wyznaję taką zasadę. Jak chcesz mieć brodę, to po prostu zacznij ją zapuszczać i naprawdę ona gęstnieje.
O.
I to mam przykład, mógłbym przyprowadzić tutaj kilku znajomych, którzy właśnie mieli dziury, mieli braki najczęściej między zarostem włosów, a brodą jest taka przerwa tu gdzieś w okolicach ust. Naprawdę, panowie, to zarasta, ale trzeba chcieć, bo broda niechciana, czyli golona, ona będzie smutna. Natomiast w momencie, kiedy zaczniesz ją zapuszczać, pielęgnować, to ona naprawdę zaczyna gęstnieć.
Aha, czyli to jest odwrotnie jak z koszeniem trawy. No bo trawa koszona często gęstnieje, a z brodą na odwrót, tak? Czy ja to dobrze zrozumiałem?
No jest to taki, tak, no tak teraz stwierdzam, że faktycznie to jest zupełnie odwrotnie.
Bo ja mam taką brodę samopas puszczoną i...
No ale ma dobre wspomnienia, bo z tego co słyszałem, to zaistniała w momencie, kiedy było fajnie.
Tak. No to powiedzmy już do końca po rejsie, tak, została.
Tak.
W takim razie jak dbać o brodę? Pytania ciąg dalszy, bo już troszkę pan o tym powiedział. Pierwszy sposób dbania to jest zapuszczanie brody. Czy coś jeszcze?
<clears throat> Więc myślę, że mężczyzna, który decyduje się na to, aby zapuścić brodę, musi po pierwsze nie mieć celu, ponieważ tak naprawdę nie wiemy, co się wydarzy, na ile pozwoli ta broda, bo broda się może kręcić. Mogą być wicherki, które gdzieś nam wymuszą kierunek i od tego jesteśmy my.
Przepraszam, wicherki?
Tak, to są takie miejsca, gdzie włosy nam się rosną w kółeczku.
Wirki, tak samo można nazwać, i to są momenty, które mogą nam wygenerować to, że na przykład jedna część brody będzie dłuższa niż lewa, niż prawa i w tym momencie jest potrzebny fachowiec, czyli albo fryzjer, albo tym bardziej barber, który w tej chwili stał się, że tak powiem, bardzo popularny w naszym kraju i oni wiedzą, jak to zrobić.
Czy barber to <laughs> konieczność, czy tylko przyjemność, to jeszcze myślę o tym będziemy rozmawiać w drugiej części naszej rozmowy. Zapraszam za godzinę niespełna. Teraz jeszcze pozwolę sobie na pytanie, skoro odrobinkę czasu mamy, pół żartem, pół serio. Proszę powiedzieć, dlaczego włosy na brodzie rosną no, chyba do końca życia, a na wyższych partiach nie zawsze. I czy by nie dało się czegoś z tym zrobić?
No, jakbym znał odpowiedź, to bym był milionerem na pewno. Natomiast <laughs> myślę, że broda w pewnym momencie u mężczyzny daje poczucie dojrzałości, bo często kobiety, bo jest taka ciekawa anegdota, że kobieta wchodząca do towarzystwa, pierwsze co zobaczy mężczyznę w brodzie. I to podświadomie kobieta na niego zwróci uwagę, więc może zostawię z takim otwartym.
Aha, czyli że tam wyżej nie musimy się przejmować za bardzo.
Tak.
Dziękuję bardzo, dziękuję za tą <laughs> odpowiedź. Jeśli Państwo mają pytania w tej kwestii, mogą być żartem, ale oczywiście także serio, bo tak w większym stopniu nasze rozmowy <laughs> traktujemy. To zapraszamy. Nasz gość Tomasz Szabelka czeka telefon do naszego studia 32 205 10 22 32 10 22. Do usłyszenia za niespełna godzinę.
Każdemu damy radę. 32 205 10 22.
Radio Katowice.